Piosenka o Minecrafcie 2 z tekstem. Minecraft, Minecraft to fajna gra. Można włączyć mod Creative, żeby budować od razu. Proszę, żeby nie budować z dirta domu, tylko lepiej się buduje ze złotych bloków, bo będzie tak bogato, bo będzie tak bogato, bo będzie tak bogato. Proszę, żeby nie budować z dirta domu, tylko lepiej się buduje ze złotych bloków, bo będzie tak bogato, bo będzie tak bogato, bo będzie tak bogato. Koniec filmiku. Jak wam się podoba, dajcie lajka. Jak obserwowaliście, to dajcie subskrypcję. A jak był fajny ten obrazek minecraftowy, to wpiszcie w komentarzu. A ja was zapraszam na jeszcze inne piosenki. Mam nadzieję, że dacie też na nie lajka, jak wam się podobają. A ja już przestanę.